Proszę bardzo, jest torba. Torba jest sygnowana oczywiście.
Halo widzowie, co to jest? Co to jest za zagadka?
Dajemy prezenty. Niesamowite.
To nie koniec.
I o Janie Sowińskim.
O wow!
Jak tam, kochanie?
Dobrze.
Jak się czujesz dzisiaj?
E, wyjątkowo dobrze. Ostatnia falenica w tym roku, przed świętami. Jest mroźnie, ale jesteśmy e, opatuleni.
Pokażemy nasze stoisko, bo zawsze trzeba pokazać nasze stoisko, jak, jak zaczniemy nagrywać. Eee, Marysia ogrzewa się kawką. Co my tu mamy? Same piękne rzeczy. Słuchajcie, możecie oczywiście, jeżeli obserwujecie nas tylko na YouTubie, to informuję, że zapraszamy również na nasze inne media społecznościowe, a także na TikToka, gdzie robimy live'y sprzedażowe, gdzie możecie oczywiście nabyć sztuki polskiego designu. Gorąco Was zapraszamy.
Nagrywamy i jest godzina, nie wiem która, ale już giełda trwa od jakiegoś czasu i też już nas Państwo odwiedziliście i dzisiaj w prezencie dostaliśmy takie gwiazdki e, haftowane, dobrze mówię?
Dziesiąta.
Haftowane.
Tak, haftowane.
Haftowane, przepiękne. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy.
Jeszcze zostaliśmy wyściskani.
No, to ja, to ja, ja, ja zapytałam, czy mogę wyściskać.
Ale... A ja zostałem później wyściskany.
A, okej, okej, no przemiło.
Tak.
Tutaj od naszego sąsiada Adama dostaliśmy e, cukierki, także no magia świąt.
Adam obiecał, że na zapiekankę pójdziemy dzisiaj. Adam, yy, jest bardzo ważna sprawa, bo wczoraj dostawaliśmy pytania, czy będziesz dzisiaj, więc jakbyś mógł powiedzieć, że jesteś.
No. Jestem. <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze.
Idziemy na zapiekankę, Adam, zapraszamy.
Ja absolutnie nie, bo mam swoje buły.
Swoje buły?
Ale my zapraszamy.
Dzięki bardzo, ale, ale nie.
Religia ci nie pozwala.
No.
<laughs> Jeszcze...
I już idzie Kalipso do mnie.
Tak, będzie Kalipso. To jak się uda, to pokażę wam, jak wygląda Kalipso, które Jarek jeszcze dzisiaj mi zachwalał, że jedzie w jakimś wyśmienitym kolorze. Tutaj mamy projekt pana Sadowskiego. Mam tutaj izolator w ogóle, który jest pomarańczowo-świętowy.
tysiąc dwieście.
A tutaj Karolinka w kolorze błękitnym. A ta Karol...
Karolinka trzy tysiące.
Karolinka za trzy tysiące tak się do nas uśmiecha. No i
trzysta.
tak to się wszystko tutaj właśnie prezentuje. A z takich turbo ciekawostek, które mamy, to mamy tutaj klasery. O, jakbyś, kochanie, mogła zaprezentować. To są klasery, ze zn- klasery takie specjalne ze znaczkami okazjonalnymi. dwudziestopięciolecie F S O fabryki, w której, którą możecie najbardziej kojarzyć, to młodzi z tego, że produkowała polonezy, ale nie tylko oczywiście, bo tutaj mamy modele samochodów, które były produkowane właśnie w tych zakładach. Są to klasery, które były razem z tymi znaczkami właśnie rozdawane pracownikom na dwudziestopięciolecie. Mamy takie właśnie tutaj unikaty. Trzy w różnych kolorach, co kto lubi.
A tutaj ząbkowice, lubiane, szanowane i cenione przez kolekcjonerów nie tylko. Eee, ząbkowickie szkło, czyli kiedyś nazywane e, było kryształem dla ubogich, trochę prześmiewczo, ale dzisiaj czy można być ubogim i mieć takie piękne ząbkowice? Nie sądzę. <laughs> E, Zielone asteroidy mamy, pokażę wam, niestety e, trochę mi tutaj siadł grip w aparacie ze względu na mróz, więc będę musiał manualnie zoomować. E, Zielone asteroidy, są kurki, są koguciki, jest wazon asteroid w wersji tej niższej, nie jest to najniższy wazon asteroid, bo jest jeszcze popielnica asteroid, a później cały rząd osiołków i czarek. W sensie nie, że Czarek takie imię, tylko Czarek, yy, Czarek osiołków. Tutaj e, rąby i guziki, tylko niestety one są tutaj dziabnięte na dole. Nóżka odpadła. E, odpadła po prostu.
Po prostu.
O! Ale jakby ktoś chciał, to może sobie zawsze ją e, nareperować. E, tutaj bardzo ładne talerze. Bardzo ładny jest ten wzór i jeszcze kolorek. dwieście pięćdziesiąt złotych oczywiście ząbkowice. E, dużo butów, ale nie ma mojego rozmiaru, więc, e, więc podziękuję. A dalej co? Porcelana. Porcelanka. Porcelanka. I zestaw, zestaw brydżowy. A jakbyście szukali ozdób choinkowych, to jest nawet i kokoszka typu świątecznego.
A taki ognisty.
Czy to ażurek?
Ognisty ażurek.
Ażurek.
Ażurek i płetwa.
I płetwa.
I płetwa.
Tak.
Tak.
Płetwa, płetwa rekina. Udane zakupy dzisiaj w Falenicy?
Udane zakupy. Prawo serii złamane. Bo miesiąc, bo miesiąc temu asteroid y, uranowy, a u tych samych państwa kolejny asteroid, tym razem rozalinowy, ale się nie daliśmy tym razem.
Dzisiaj bez aste... Nie daliście się?
Nie daliśmy się, no bo jednak trzeba mieć jakiś umiar trochę. I trochę śmiesznie by było, jakby tak co miesiąc asteroida kupować <laughs> za parę tysięcy.
Asteroidek jakiś się trafiał. Eee, a widzieliście Karolinkę u Jarka?
Widzieliśmy, widzieliśmy.
Tak. Też.
O, proszę. Mamy dowód na to, że ja się obijam, a Marysia ciężko pracuje.
A czemu już?
Halo widzowie, co to jest? Co to jest za zagadka?
Co to jest? Pokażę wam to z każdej strony i piszcie w komentarzach koniecznie, co to jest. A który rok i do czego to służy?
Który rok?
Do czego to służy? Tutaj mamy stare książki. <laughs> Jest książka o nazwie Największe skandale w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy w Polsce. Który to jest rok? dziewięćdziesiąty czwarty. Książka ma stron dwieście trzynaście, plus jest jeszcze zdjęcie byłego prezydenta. Przypadek? Nie sądzę. Takie można tej ciekawostki dorwać właśnie w Falenicy.
Czasami.
To jest...
Dogidas!
Dogidas?
Dogidas!
Cześć, sznaucerku. Cześć, sznaucerku. Cześć. Jaki ty jesteś fajny sznaucer.
No, dobrze ubrany na pogodę.
No, jakbym miał wybierać najlepszego pieska giełdy, to zdecydowanie mamy tutaj, mamy tutaj już, o... Wyczuwam tu świąteczny klimat.
Ho, ho, ho.
Tak nam się tutaj za, zaświęciło, za świątecznie. Jak się mówi? Nie mówi się tak, jak ja powiedziałem na pewno, ale jest świątecznie, prawda? Tak. Czy był u was ciasteczko ludek wielki?
Był.
Był i się zmył.
Tak.
A!
Znalazł nowy dom.
Aj!
Aj.
Ależ to, ależ to są historie. Ale mamy za to na przykład takie e, lampy. Co to tak naprawdę jest? To jest lampion bardziej chyba, co?
Taka ozdoba świąteczna.
Ale świąteczna ozdoba. To wygląda jak takie palące się świeczki, zobaczcie, a rozświetla się w środku mm, lampkami. Taka ciekawostka. Są jeszcze takie małe ryby. Są ślimaki. Uwaga, te ślimaki służą do... Ja jestem mądry i to są ślimaki na serwetki.
Tak, a do czego są ryby?
A ryby są na sztućce. Haha! Ależ, ależ to, ależ to wykminiłem. Więc ślimaki, słuchajcie, są na serwetki, a na rybach kładziemy sztućce, więc może być już całkowicie świątecznie. Do tego oczywiście przepiękne pruszkowskie kubki i renki, są też sople. Mamy tutaj tak zwanego typowego pieska giełdowego. E, jaka jest jego historia, powiedz?
Nie ma historii. Wstał.
Szczekał, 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 szczekał i przestał szczekać.
Został adoptowany.
Tak naprawdę jest to dla mojej córki, która zbiera pieski.
Super, także córce życzymy wesołych świąt. I, a nie, bo to nie jest na święta prezent, czy na święta?
Nie. Tak.
Czy to tak po prostu?
To jest falenicki prezent. Z każdej falenicy jest piesek.
Tak zwane falenie.
Co to jest? Dziękuję bardzo, ale tajemniczy.
Tajemniczy prezent. Dla tajemniczej osoby.
A mogę pokazać? Wspólny prezent. Bardzo dziękujemy. Dziękuję serdecznie.
Bardzo dziękujemy.
Ale bo musimy pokazać, co w prezencie takim świątecznym.
Podzielić z mężem.
Ło!
Bardzo dziękujemy.
Super, dzięki wielkie, dzięki wielkie.
Początek dopiero.
O ja.
Koniec.
Czy to jest książka o Wicie Płażewskim?
O wow. O wow.
Wow.
To nie koniec.
I o Janie Sowińskim.
O wow.
No super, dziękujemy darczyńcy. Tutaj bardzo dziękujemy. Wow, jeszcze nie koniec. I Stefan Sado.
I to nie koniec?
A na koniec najlepsze.
Wow, super, dziękujemy bardzo. <laughs> Dziękujemy bardzo. Raz jeszcze super, dziękujemy. Ekstra, ale mamy.
To się nie kończyło.
Nie było koń- końca, nie było widać.
Cudowna torebka.
Dek.
Adam pokazuje, zrobił sobie lodówkę w samochodzie, proszę bardzo. Ze styropianu, soczki, elegancko, kanapeczki. Co tam masz? Jakie masz kanapki? Daj kanapkę.
Dam ci.
A daj kanapkę. Nie, no nie będę cię podjadał.
Masz, kurwa, mam, mam trzy buły.
Nie no, za... <laughs> No co ty, nie będę cię podjadał.
Weź, weź sobie, no mówię ci.
Tak?
Ja sobie wezmę z szynka, ty weź sobie ze schabem.
Schabik?
No, w środku jest schab.
Dobra, daj. Namówił.
Chyba weź dla Marysi.
Marysia nie je mięsa.
O.
Marysia nie je mięsa, ale kanapeczkę giełdowo zadałem. Stuknijmy się. <laughs> Na zdrówko, dzięki Adam. Proszę bardzo, jest torba. Torba jest sygnowana oczywiście. To jest torba oryginalna sztuki polskiego designu, papierowa.
Tak.
Ekolo...
Ja też jestem oryginalny.
Nie ma bardziej oryginalnej osoby od Roberta. E...
Pozdrawiam serdecznie. Ogóreczki kiszone i słodkie ogóreczki do kanapeczki.
O ja. Czyli y, etykietą się nie sugerować.
O Boże.
Nie sugerujcie się etykietą.
O!
Dobrze.
Bardzo dziwny dżem z owoców leśnych, taki zielonkawy.
Tak. Tak, dokładnie.
Typowe owoce leśne.
I y, ogóreczki kiszone. Proszę bardzo.
Jezu.
O, super.
To dla nas?
No dla was, no dla kogo? Dla mnie?
Kupimy to. Nie no, bardzo
Proszę bardzo.
O.
dziękujemy.
Spróbujcie sobie, naprawdę.
O ja, ale będziemy kosztować.
Z Podlasia.
Oj.
O.
Naprawdę.
O.
Elegan, elegancko. Bardzo dziękujemy. To ja piąteczka, oczywiście. Bardzo dziękujemy.
Ciech Bajera.
<laughs> Dziękuję, bajerę. Tarka. Kochanie.
A kysz. Idź. Idź.
Weź. Maciek.
No on tu...
Maciek, idź stąd.
Ale dobra, nie, nie strasz go.
Maciek.
Nie strasz go.
Nie, no. Nie strasz Maćka. Idź. Teraz jeszcze, słuchajcie, dostajemy prezenty niesamowite, bo związane z Włocławkiem, e, albumy i katalogi. Wit Płażewski, jest e, pan Sowiński.
Z tego co pamiętam, ale nie wiem, może się coś zmieniło, ten o Janie Sowińskim nie był długo dostępny na stronie Włocławka. Nie wiem, czy wrócił, czy dostaliśmy taki egzemplarz już niedostępny, także bardzo, bardzo dziękujemy.
E,
No, świetny prezent.
super, bardzo dziękujemy.
Dzisiaj magiczna ta falenica, bardzo świąteczna, prezentowa, no bo tutaj katalogi z Włocławka, a tutaj pięknie haftowane gwiazdki.
Tak, te gwiazdki też skradły nasze serce.
I jeszcze cukierki.
Cukierki, naprawdę jesteście ekstra. Zapraszamy was. Wpadajcie do nas i zobaczcie, jakie tutaj mamy ozdoby.
Tak, i dziękujemy też widzom, którzy przychodzą, e, przychodzą do nas złożyć życzenia świąteczne, mówią, że nas oglądają, komentują, podbijają, to jest bardzo ważne, także subskrybujcie, oglądajcie, podbijajcie, e, wesołych świąt. Chodźcie na zapiekankę.
Haha.
Taratatam. Dzień dobry.
I to jest e, raj dla takich smakoszy jak my.
Tak, tak. Dla takich?
Dla takich.
O, teraz nagramy. Jak kochanie, zapiekanka?
O, wspaniale, będziemy pożerać teraz zapiekanki. Najlepsze.
Am, am.
Naprawdę zawsze tutaj na nie przychodzimy po Falenicy, to nasza taka tradycja, ale Adama nadal nie udało nam się namówić. Kiedyś to zrobimy. Trzymajcie kciuki.
Zostawcie komentarz, że chcielibyście, żeby Adam z nami przyszedł na zapiekankę.